W mieście, gdzie gra polski mistrz koszykówki, kibice postanowili stworzyć nową dyscyplinę. Nogo śmieciokosza. Reguły nie są jeszcze do końca ustalone, ale jedno jest pewne. Każdy kosz na śmieci to wróg i trzeba go skopać. Jedna z zasad gry brzmi: wszystkie kosze tego miasta, wyzywam was na pojedynek. Poza tym trzeba się napić. No przecież to kopanka, tak? Używamy tylko miękkich nóg. Taki styl, czy też taki style. Ten pan testuje ustawienia. Czasem trafia tylko w tablicę. Jest na co popatrzeć. Nie kop, panie, bo się spocisz. Pod koniec ostatniej kwadry, gdy wynik nie był przesądzony, porządek został zrobiony. Takie są reguły gry. Ta kwadra zakończyła się sprawiedliwym wynikiem.